Teraz witam Was z powrotem i jesteśmy po kilku dniach, bodajże czterech. Co się zmieniło? Z takich drobnych rzeczy to zmieniłem tutaj kamień na, znaczy kamień, tą skałę macierzystą na drewienko. Ładniej wygląda i tam nie ma żadnych bugów podczas kopania. Tutaj z kolei też zmieniłem na kamień, bo i tak jak się kopie siekierką, to nie ma problemu. Tutaj dodałem sklepik tam z sadzonkami, jakby komuś trzeba by było, w sumie i tak nie było ich wcześniej. No i miejsce do sprzedaży. I też taki myk tu zrobiłem, że nie można sobie posadzić w domciu, że tak powiem, drzew i wyrastać i sprzedawać tego drzewa, ponieważ tutaj mamy łód, no to w sumie będzie drzewo, tak. A normalnie nam rośnie pień, więc pnia nie można tu sprzedawać, tylko te, no wiadomo, można skraftować, ale wtedy to chyba nie będzie tyle op- tak opłacalne, bo z czterech staków mamy wtedy trzy staki tylko takiego drzewa, więc no. W sklepie co się zmieniło? Dodałem chyba tylko lawę, tak. W sklepie się zmieniło to, że dodałem lawę i nie ma co przeciągać, jeszcze tam lewą stronę ukryję. Największa rzecz, jaką zbudowałem do tej pory na tym serwie teraz, jest to Mob Arena. I <laughs> ona mi zajęła w cholerę czasu, wam powiem, bo konfiguracja tych wszystkich plików, dojście, nauczenie się tego, oj, to była masakra. Są tutaj specjalne kity porobione w środku klasy. Już zaprezentuję, jak to wygląda. Osobiście ja uwielbiam ściankę, bo bardzo dużo H P, bardzo dużo znosi. Występują tutaj fale potworów. Wiadomo, każda runda, nowi przeciwnicy, są tu też rundy specjalne, gdzie są inne mapy, bo zwykle respi się ustawiłem zombiaka, creepera, szkieleta i pająka i agresywnego wilka. Tam w specjalnych się respi husk i ten lodowy, jak on się nazywał? Lodowy szkielet, no i pigmeny. I jest jeszcze jedna, gdzie się respią pillagerowie bodajże. Tak, pillagerów dałem. I coś tam jeszcze. No i między przerwami są jeszcze żelki, czyli magma cube i slimy zwykłe. D- nagrody są tu, myślę, że okej, bo za dziewięćdziesiątą falę się dostaje Trienta, wcześniej się dostaje Shulker Boxa, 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 <laughs> Shulker Boxa. E, co pięć rund dostaje się tysiąc, a pięćdziesiąta runda to chyba dwadzieścia trzydzieści tysięcy. Gdzieś jeszcze dałem pięćdziesiąt tysięcy, ale nie pamiętam za którą rundę, chyba za siedemdziesiątą którąś. No ale no na pewno każdy zna te areny, jest naprawdę bardzo fajna klasa. Zbalansowałem jak tylko się najlepiej dało. Porobiłem właśnie takie zakamarki, tutaj tunel, małe takie wysepki. No, da się grać, naprawdę. Ja już tutaj nie wiem ile rund rozegrałem, ale dość sporo, ale teraz Nie o tym tylko ma być ten odcinek, więc wychodzimy. Kolejną rzeczą, jaką zrobiłem, to y, pokój admina. Tak jak mówiłem wcześniej, że zrobię coś takiego, to mia- miałem w sumie tylko to zrobić. No ale tak mi się po prostu chciało pograć na Mob Arenie, a ponieważ, że tak powiem, złapałem werwę do e, tworzenia tego swojego serwera, uczenia się, no to, no to ją zbudowałem. A tutaj w stylu takiego Pacmana, no wiadomo, zbyt dużo roboty to z nim nie było w porównaniu do tej areny, bo budowanie, mówię, budowanie to kij z tym budowaniem. Najgorsza konfiguracja, jeżeli się kompletnie nie zna człowiek na pluginie. E, pójdźmy sobie na niego, albo tam ukośnik warp, ukośnik warp, albo, albo tutaj tabliczką. I bodajże nie wiem, czy były w poprzednim odcinku, czy nie, ale była, był plugin G-Warp. I on mi kolidował właśnie z warpem od Essentialsa, więc tamtego G-Warpa wywaliłem i ustawiłem nowe warpy. Yy, tutaj. I dodałem. I to nie jest tak po prostu, że ktoś tutaj wrzuci sobie książkę i, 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 i będzie sobie leżała. Tylko jak pamiętacie, tak to wygląda normalnie. Jest po prostu sobie Pacmanik. Natomiast gdy wrzucimy blok, jak widzieliście, pojawiło się bardzo dużo komend na czacie. Mamy taki, że tak powiem, wykrzyknik, który się tam pojawił. No i ja jako admin, będąc na spawnie, czy po prostu jako gracz sobie akurat biegnąc, wystarczy, że się spojrzę i wiem, czy coś tam na mnie czeka, czy nie. A teraz, no fajnie, ale no, no, no pojawi się to dziadostwo i, i, i co później? To, że tutaj jest sekcja command bloków, które stawiają tamten znacznik, natomiast tutaj jest sekcja bloków, które usuwają ten znacznik. No jak widzicie, tutaj repeater odbiera y, sygnał od skrzynki. Jeżeli coś się tutaj znajduje, wysyła właśnie sygnał do nich. Jak ja wyjmuję coś, otwieram trap chesta, on wysyła sygnał do tutaj przekaźników, no i ten znacznik zostaje dezaktywowany, usunięty. Coś jeszcze tu się działo na spawnie? Nie, to tam tylko dodałem to do sklepiku. O, zacznijmy od lilii wodnej, bo ona ma najdalej. Pierwsze co zrobiłem, to na wykupionych wysepkach usunąłem ten bedrock, no bo w sumie tak, tak kijowo wygląda. No. Tutaj wszędzie jest, już wam pokazuję, region ustawiony. Ściana wyspy dwa i ściana wysp siedem. Tutaj dwa regiony występują akurat. No i lilia wodna zrobiła Abstrakcje, abstrakcje z des desek, tak, to jest ewidentna abstrakcja, to jest po prostu poczu- poczucie potrzeby wyróżnienia się abstrakcyjnym drzewem. Mm, tutaj mały las, ale kurde, szybko to rośnie. Ale normalny game rule jest wpisany, nie wiem czemu. Aż tak szybko. Zresztą to tak nie rośnie, nie wiem, może jakiś bug, po prostu du- dużo tutaj stoiło, może nie wchodziła. Następnie jest Janika Bez. Ona zrobiła sobie budynek hodowlany. No chyba wszystko, co tu dostępne, bodajże tylko marchewek. Nie, marchewki są. Co ja dałem, żeby było ciężkie do zdobycia? Hmm. Ziemniaki, ziemniaki. Nikt jeszcze nie ma ziemniaków, bo one wypadają tylko z zombiaków, a nikt nie ma spawnera e, zombiaczków. E, A to jeżeli chodzi o moją wyspę. Na środku taki, taki spawnik z takimi fajnymi źródełkami. Ostatnio podpatrzyłem, że z tych schodków da się bardzo fajne to właśnie takie jakby z rzeczki robić mini, czy tam po prostu takie zbiorniczki. No wszystkie rodzaje drzew, tutaj już trochę powycinałem. Tu przy nagraniu sobie wrzuciłem itemy. To na razie taki mikroskładzik, bo no tam troszkę wycinałem jakieś żarcie, żeby tylko mieć. No za dużo itemów jeszcze nie mam. Głównie próbuję tutaj być dobrym adminem, <laughs> a, a, w, a drugą sprawą jest dla mnie tutaj bycie graczem. No i tutaj są windy. Klikam sobie na dół i tu zaczynam jeden od razu duży projekt, nawet bardzo duży, bo będą tu automatyczne magazyny. Że tak powiem, każda taka sekcja, na przykład tutaj, to będzie sekcja drzewa. Gdzieś tutaj zrobię małe pięterko. Będzie po prostu jedna skrzynia, do której będę wrzucał cały mój syf, który akurat zbiorę gdzieś tam. Będę wrzucał go tutaj do skrzynki. Będzie wielki system sortujący. I tak, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Kiedy pojawi się następny, nie wiem. Ostatnio odcinków nie było dość sporo, bo były maturki. Koniec tego wszystkiego. Ja byłem Weziak i powiedzcie mi teraz, no po co być profesjonalistą, rozpracować sobie elegancko na odcinku, co ma się robić, skoro można improwizować i po kilku <laughs> dniach dodawać coś do e, nagrania. No bo w sumie zbyt dużo się nie zmieniło, a szkoda robić z tego następny odcinek. I tutaj wtrąci się Weziak, kierowca myśliwca. E, Chciałem tylko powiedzieć, że po co w ogóle być na tyle profesjonalnym, żeby mówić z sensem i wcale nie wypuszczać nowego odcinka, a na początku tego odcinka mówić, że po co w ogóle ciąć odcinek, skoro wszystko by się zmieściło w poprzednim, chociaż się nie zmieściło i zrobiłem następny odcinek i... Dobra, <laughs> wiecie, zakończę ten wątek. Można to wrzucić do tego drugiego. Co się zmieniło? No, jak widać, nie ma. Kopalni nie ma.
I przeniesiemy się tam od razu. Tam i nie wyjaśniłem, o co chodzi. No i trudno. Klikamy warp. Yy, I tak o. No, takie małe, fajne lobby minimalistyczne, nowoczesne, jak to tam woli. Yy, warp do spawnu, yy, naprawa itemków w dłoni, standardowo. No i kopalnia, która jest troszkę większa, tak, tak odrobinkę większa od poprzedniej, bo po prostu się no, zbyt szybko tamta zużywała, szczególnie z tymi kilofami, które są. Dodałem tutaj też flagę, żeby nie można było sobie zrobić kuku, jak się spada. Nie dostaje tutaj gracz żadnych obrażeń oraz jest widzenie w ciemności tutaj w kopalni. W sumie tutaj mógłbym zrobić ten, ale dobra, tu, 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 tu jest oświetlone, tutaj te entrody ładnie poświetlane. Ogólnie podoba mi się design tych, tych rzeczy z podwójnej świątyni. Naprawdę piękne. Jak zacznę grać na survivalu z powrotem, coś takiego u mnie powstanie. Jakiś basen na przykład, albo, albo coś jeszcze się zobaczy. Dobra, w każdym razie to to. E, tutaj natomiast już widzę, że to zrobiłem kijowo, bo nie można sobie skakać. Chlip. Tartak. Też większy tartak. Dodałem więcej liści, bo tam były tylko jeden rodzaj. Dlatego teraz już nie można kupić sadzonek, bo wypadają one po prostu no, z tych liści. No. Dodałem też oczywiście możliwość sprzedaży tego drzewa bez żadnego klikania w tabliczki, tylko komendą sell. Damy teraz all. Ładnie się sprzedaje. No ceny dałem dość spore, ale to już mówiłem, że po prostu tak jest lepiej, no łatwiej, tak? No, chodzi o to, żeby troszkę pobudować. Poziom trudności może się zwiększy później, albo, albo się nie zwiększy w ogóle i tutaj chyba tego jest za dużo. A nie, dobrze. To, tak, tak miało być, no. W każdym razie oprócz drewna, liści dodałem tu właśnie melony i gąbki, żeby też się dało tutaj zarabiać, ale da się, naprawdę. Na, zarówno na drewnie, jak i na kopalni się da, bo na kopalni też oczywiście zmieniłem tutaj cenniki tych wszystkich rzeczy. Widzę, że nie, da, nie dodałem rud emeraldu ani diamentu, bo jak się i takie wykupuje, to głównie kilofem ze szczęściem, żeby je sprzedawać, więc nie widziałem sensu, żeby one były. I troszkę tam zmieniłem o kilka punktów procentowych występowanie niektórych surowców, no i zbilansowałem to, że tak powiem, ile się dało, że no teraz na przykład diament jest dwa razy bardziej wartościowy niż na przykład taki lapizy. Ogólnie to po prostu pokopałem pięć minut tym moim super kilofem. Zobaczyłem, ile surowców mi wypadło w tym czasie i po rzadkości, po ilości wydobytych w miarę to tak zbilansowałem, żeby nie było właśnie, że nie wiem, diamentów wypada pięć, a są warte po dwieście, kiedy na przykład blok lapisu jest warty dziewięćset, więc no.
Szły dzikie zarobki z lapisu, a teraz idą dzikie zarobki ze wszystkiego, jak się ma tylko ten kilofik. Yy, wróćmy na spawn i... O, ktoś akurat coś wrzucił, to zobaczymy. Yy, tutaj jeszcze dodałem tabliczki aktywowane redstone'em. Oczywiście dla mnie pieniążki. Yy, instrukcję całą pokazaną, no windy to już pokazywałem wcześniej. Tutaj informacje o tym kilofie, o siekierce, kuboid malutki na wyspie. No i ktoś mi coś tutaj pyknął. Wejście tylko dla personelu. I jest książeczka. Przeczytajmy siebie. Poproszę siodło w dobrej cenie. Panie Adminie, poproszę siodło w dobrej cenie. Yy, siodeł nie ma. I już ci tłumaczę, bo pewnie to będziesz oglądała. Siodła można zdobyć łowiąc rybki, bo nie wyłączyłem tutaj systemu łowienia rybek, więc jeżeli chcesz siodełko, to sobie połów rybki. I teraz spawn i ładnie zniknął mi znaczek. Super. W sklepie nic kompletnie nie robiłem, ale plany na przyszłość, bo już obmyśliłem, postanowiłem. Zmieniam spawna tutaj, w tym miejscu sobie zacznę budowę, no bo już nie, kurwa. <laughs> Dobra, aj, ty, ty tam pierdoła. Tutaj zacznę sobie budowę, żeby ten spawn był taki cały obudowany, żeby to nie była właśnie taka typowa latająca wyspa. No i może jeszcze dodam jeszcze jedną mob arenę, aka takie miasto, coś w tym stylu. Z zobacz, nad tym się jeszcze zastanowię, ale póki co mob arena śmiga świetnie, zarobki są ok, sprzedawać się da wszystkie takie rzeczy, właśnie, bo tego nie dodałem, dodałem, że sadzonki, liście, drzewo da się sprzedawać, ale też wszystkie rzeczy, jakie są tutaj na tabliczkach, można też sprzedawać komendą sell. I, I wszyscy są bardzo szczęśliwi z tego powodu. Jeszcze jedna rzecz to y, plugin zabezpieczający logowanie. Tak, wreszcie się zająłem zabezpieczeniem serwera, bo od kiedy on stał, to nie było nic kompletnie, żadnej rejestracji, ani nawet whitelisty włączonej, więc każdy, kto znał I P, mógł sobie dołączyć i robić co praktycznie mógł, czyli co, grać na Mob Arenie i, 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 i rozwalać te, te wyspy. A właśnie wyspy, bo zapomniałem pokazać, bo mamy nowe, nową graczkę. Dobra, to tepnę się tabliczkami i przy okazji przeczytam nick. Nirtkę zero zero siedem, ale tepniemy się najpierw do mnie i jakie tu są zmiany? No u mnie to zbyt dużo zmian nie ma. Ja sobie tutaj żelazo przygotowałem do tego mojego systemu, który chcę stworzyć. Tutaj na dole. Kolejną tą, tą, tą sekcję rozbudowałem, ale no nie mam teraz czasu, bo się zajmuję adminowaniem. Próbuję być dobry.
Tutaj o Juli, u, u Julity chyba zbytnio... A nie, posegregowała itemy w skrzynkach, to, to, to mi się chwaliła, że, że trochę jej to zajęło, ale zrobiła sobie porządek w skrzynkach, to takie, takie te pierdoły. Mm, lilia wodna, no artystyczny nieład, no i o, proszę, ta nowa graczka, która dołączyła, jeden dzień jest i... Tak, jeden dzień, dokładnie, bo dzisiaj dołączyła, ja wieczorem nagrywam, więc jeden dzień już sobie coś ładnie zbudowała, zaczyna tutaj budować. E, tylko nie wiem, czy ty tak ozdobnie, czy ty tak celowo, ale kaktus potrzebuje mieć miejsce nad sobą tu, tu, bo, bo inaczej ci nie urośnie, a jak teraz urośnie, to automatycznie... Chwilka. Jak teraz urośnie i będzie stało coś, to spadnie i tak się robi automatyczne. No chyba że to ma być aż artystyczny nieład albo ład, to się nie wtrącam kompletnie. No i tak, no i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek.
Jeżeli się podobało, to łapka w górę, hehehe.
Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. To są liście, ja byłem Weziak, trzymajcie się, hej! Śrufu, fu, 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 łup, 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 bum, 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 łup, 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 bum, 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 bum.